Take me to the ruins.
Słuchajcie, jak ja wyślę chłopa po szybkie zakupy, nawet po bułki, bo dzisiaj wziął mnie coś na bułki na śniadanie, to zawsze przyniesie coś więcej. Masełko, 2 sztuki. Kupujemy różne, powiem Wam szczerze, ale zawsze prawdziwe. Czasami patrzymy, co jest na promocji też, szczerze mówiąc. Kultur Heidelbeeren. Czy to są, słuchajcie, jagody? Ja nie pamiętam, jak to się nazywa. Za dużo na jagody, ale smakują tak samo. To są chyba borówki. Powiem Wam, że naprawdę ja się nie znam na borówkach i w ogóle tych leśnych owocach. Nie wiem dlaczego, bo jestem ze wsi, chodziłam na jagody, ale takich u mnie nie było za często w domu, powiem Wam szczerze. Także ja do dzisiaj nie wiem, jak one się, słuchajcie, nazywają, ale chłop o mnie dba i kupuje mi zawsze owocki. Kupił mi też konfiturę, dżem, Heidelbeeren to samo właściwie, bo tak mu mówiłam, że mam ochotę na dżemik. No i widzicie, słucha mnie, słucha, co ja gadam. I też ten sok, bardzo go polubiłam, w ogóle spróbujcie, naprawdę jest niesamowicie smaczny. Ja tak z sokami jestem różnie, dlatego że często te soki są bardzo słodkie albo takie przerzadzone, a ten bardzo mi smakuje z Rewe. Dwa mleka, jedno normalne, no bo zawsze się przyda, chociaż powiem Wam, że ja do kawy już nie piję normalnego mleka, czasami jak już naprawdę nie ma żadnego innego, ale zawsze kupujemy to mleko. Mój narzeczony pije espresso, więc on nie pija w ogóle takich kaw cappuccino, bardzo rzadko, chyba że gdzieś jesteśmy na wyjściu. No i kupuję zawsze Hafermilch, czyli mleko owsiane, właśnie z tej serii Oatly Barista. Już wiele sprawdziłam i żadne nie jest tak dobre, także zawsze też kupujemy, żeby mieć w zapasie. No a zwykłe mleko wiadomo zawsze się przydaje. Bananki uwielbiam, słuchajcie, ja to jestem bananowy człowiek. Coś słodkiego też wleciało. Dla mnie Kinder Bueno zdecydowanie, bo jestem ogromnym fanem Kinder Bueno. Tego ciemnego, niejasnego. Powiem Wam, że to jasne mnie wkurza, wszędzie się rozwala. Także ciemne Kinder Bueno i tutaj mój ukochany też sobie coś wziął. Słuchajcie, każdy człowiek ma jakieś uzależnienia. Ja też mam. <laughs> No i woda zawsze u nas też musi być. Zawsze kupujemy też w większych ilościach, wiecie, w skrzynkach najczęściej. Ale czasami na szybko, jak nam coś zabraknie, to podlecimy też i mamy 3 sztuki, moi drodzy.
No i to, po co rzeczywiście faceta wysłałam do sklepu, to pieczywo. Kupił mi coś, co ja lubię. Stwierdził, że ja to lubię i wziął mi coś słodkiego. Tak, to akurat lubię. To jest bardzo dobre. Tak, to jest to? To jest chyba z budyniem w środku albo z czekoladą i ostatnio to próbowałam, jest naprawdę niesamowicie smaczne. Ja często takich rzeczy nie jem, ale czasem mi coś weźmie i powiem Wam, że kupujemy też często w Rewe, po prostu w środku, w sklepie na piekarni, bo czasami mają lepsze rzeczy. Zresztą widzę, że jest od cukierni, od piekarni normalnie, ale polecam Wam też się zainteresować, bo oni naprawdę mają dużo fajnych rzeczy. No i normalne bułeczki, kochani, ziarniste i dwie też normalne, takie zwykłe bułki.
Every living thing. Be to me a mother, both hands on the wheel. Show me faded color.
Domowa polecajka, coś dobrego do zjedzenia. Ostatnio kupiliśmy to w Lidlu i to jest taki krem twarożek z pomidorami, chyba suszonymi pomidorami, jak tu widzę, nawet nie czytałam, i jakimiś oliwkami. Zabijcie mnie, nie mam pojęcia, co to za oliwki, ale jest to niesamowicie smaczne, bardzo dobre i też kupiliśmy coś takiego, feta i serfeta i ogórek. Jeszcze tego nie próbowaliśmy, ale podejrzewam, że też będzie dobre. Już kolejny raz kupiłam coś właśnie z tej serii, tej greckiej serii, która jest w Lidlu i naprawdę fajnie to się sprawdza. No hejo, witam Was tutaj przed kamerą, żebyście też zobaczyli, jak dzisiaj do Was mówię. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zabieramy się za nasze mieszkanie trochę. Będziemy w naszym nowym mieszkaniu, więc pokażę Wam parę rzeczy, które może kupiliśmy, bo kupiliśmy też bardzo fajny mebel i tani mebel, który koniecznie chcę Wam pokazać. Mam herbatkę tutaj, moi drodzy. Jestem uzależniona teraz od herbaty z cytryną. Zresztą to jest moje uzależnienie już naprawdę od dawna. Uwielbiam herbatę z cytryną, chyba wygrywa z kawą ostatnio, także bardzo interesujące. Nagrałam Wam też teraz film z tym makijażem, który mam na sobie, taki naprawdę codzienny, codzienny, bardzo szybki makijaż, który zajmuje mi chyba 2 minuty. I w dzisiejszym filmie postanowiłam, że zrobię coś takiego dla Was, czyli zrobimy sobie rozdanie, dlatego że mówiłam Wam o tym kosmetyku od Garnier, o tym olejku, którym ja traktuję ostatnio włosy i te włosy wyglądają przepięknie. Teraz muszę je troszeczkę poczesać, ale są niesamowicie sypkie i tak jakbyśmy wrócili od fryzjera, dlatego że właśnie rozczesują się fajnie i są mięciutkie, takie dociążone. No po prostu dawno nie miałam takiego kosmetyku. Jestem w szoku, bo wcale nie jest to drogie. Zwłaszcza jeśli macie włosy, które się troszeczkę puszą, Chociaż moje się tak bardzo nie puszą, ale teraz była taka pogoda i jest nadal, bo przyszła jesień, wiecie o tym i widzicie za oknem to na pewno. No to wiecie, te włosy mają taką tendencję do puszenia, są takie niesforne, a gdy używam tego kosmetyku, to po prostu no, są piękne, lejące, mięciutkie. Włosy mi już tak trochę, trochę rosną, bo powiem Wam, że jakiś czas temu skróciłam dotąd i nie była to dobra decyzja, dlatego że ja jednak czuję się najlepiej we włosach długich, tęsknię za tymi długimi włosami, które miałam w tamtym roku o tej porze. Miałam bardzo długie włosy, no i tęsknię bardzo za nimi, także teraz będzie zdecydowanie zapuszczanie. Słuchajcie, użyłam w tym filmie, który nagrałam dla Was właśnie, takiego błyszczyka od Essence Juicy Bomb, ale w odcieniu dosyć mocnym, takim czerwony nie jest, ale jednak jest taki intensywny. I powiem Wam, że nie wiem, czy ja się lubię w takich odcieniach. Ja to jednak lubię nudziaki. Sama nie wiem, czy mi to pasuje. On jest bardzo przyjemny, muszę przyznać, więc za tę cenę Wam polecam, bo one są takie leciutkie, nie są denerwujące, dopóki nie wyjdziemy, słuchajcie, na zewnątrz, to zaraz pewnie mnie tutaj zaatakują wiatry wszelkie, więc może zwiążę włosy, zobaczymy, może jakoś do tyłu. No nie wiem sama, co o tym myśleć, o takich kolorach. Czasami czuję się w nich dobrze, czasami nie. Pytacie mnie też, czy odnowiłam makijaż permanentny ust. Nie odnowiłam, on się dalej trzyma, pięknie wygląda i też ust nie powiększałam już od tamtego roku, więc trzymają się pięknie i naprawdę jestem bardzo zadowolona. Wiązanie butów na inny sposób. Aber ein bisschen fester. Bisschen fester, ja. Ja całkiem inaczej wiążę buty. Ja wiążę buty na jedną kokardkę, a tu chyba są dwie albo trzy. Sehr schön.
Fertig.
Słuchajcie, przyjechaliśmy do meblowego sklepu, żeby zapytać się, co z naszą kuchnią, dlatego że już minęło półtorej miesiąca i właściwie powinna być teraz na początku miesiąca, a nadal jej nie ma. Także idziemy się zapytać, bo niestety, ale nikt nie odbiera telefonów. Przyszliśmy sobie na jedzonko do takiej szybkiej chińskiej knajpy, do takiego bufetu chińskiego, że nakłada się ile się chce za 10 euro. Tak wygląda moje jedzonko i sałata. A co do mebli niestety, ale pan miał klientów, więc musimy tam znowu zadzwonić. Powiedział, że do nas zadzwoni, ale powiem Wam, że wątpię, że tak będzie. Was ist das?
Das Rindfleisch, Hühnerbrustfilet, Hähnchenkeule, Reis, Frühlingsrolle, vegetarisch.
Was ist das? Frühlingsrolle. Alright. I zaraz po jedzonku wybraliśmy się do TK Maxx, gdzie znaleźliśmy mnóstwo wspaniałych dekoracji halloweenowych i też jesiennych.
Powiem Wam, że ja tak dużo na Halloween nie stroję, no ale coś tam zawsze musi się znaleźć. No i TK Maxx nigdy nas tutaj nie zawodzi, zawsze są fantastyczne dekoracje na Halloween właśnie, ale powoli już idzie też grudzień, więc ja będę się tu szykować zdecydowanie bardziej na Święta Bożego Narodzenia. Zobaczcie, jaką świetną torebkę znalazłam. Tak, to jest torebka. Nie wzięłam jej oczywiście, no ale jest bardzo wyjątkowa. Kupiłam też kilka rzeczy w Rossmannie, ale to pokażę Wam za chwilę w filmie. No i szukamy nadal rzeczy do domu, już coraz mniej nam zostało, ale tak jeszcze oglądamy i szukamy fajnego, przytulaśnego fotela, jakiegoś jasnego i bardzo możliwe, że ten z Jyska weźmiemy ze sobą niedługo. Moi drodzy, witam Was w mieszkanku, w którym jeszcze są kartony, dlatego dużo Wam nie pokażę, ale chciałabym Wam pokazać żylandor, bo kupiliśmy już parę lamp i chciałabym Wam pokazać naprawdę piękny żylandor, który kupiliśmy. Zobaczcie, tak wygląda nasz żyrandol w salonie. I to jest żyrandol z lampami LED, chciałam powiedzieć LED. I jest sterowany z pilota i też z aplikacji. Można go ściemniać, zjaśniać, sprawiać, że świeci na taki chłodny odcień, na cieplejszy, ale powiem Wam, że niektóre tutaj te koraliki musimy poprawić, bo moja mama je zakładała. No i jakoś żeśmy nie wyszli instrukcją, ale coś tu jest nie tak. Coś tutaj, słuchajcie, krzywo nam to wyszło, chociaż wiecie, jak ktoś przyjdzie, to nie rzuca się to w oczy, no ale uważam, że jest przecudny. Naprawdę bardzo ładnie wygląda i zależało mi, żeby mieć tutaj coś takiego efektownego w salonie, wiecie, coś takiego podwieszonego też i nie wiem, czy to jest kiczowate, dajcie mi znać, ale no ja bardzo lubię takie rzeczy, słuchajcie, wiecie, babskie, chociaż uważam, że jest po prostu elegancki, kryształowy, no piękny jest. Tutaj nie mamy jeszcze też powieszonych, karniszy i powiem Wam, że chcieliśmy założyć szynę i kupiliśmy złą szynę, no i stwierdziliśmy, że jednak na szynie nie wygląda to za dobrze i będziemy ciągnąć tutaj na całą ścianę karnisz, dlatego że mamy dwa okna, jak widzicie, które są troszeczkę tak dziwnie zrobione, bo jedno jest wyżej, drugie niżej. To balkonowe jest niżej, a to jest wyżej, <laughs> więc tutaj musi coś pójść na całą ścianę. Ona jest dosyć długa, więc będziemy chcieli tutaj nałożyć jednak karnisz. Zobaczcie, co przynieśliśmy ze sobą z TK Maxx. No, czyż ten kotek nie jest cudny? Tak się ładnie świeci i no po prostu przemówił do mnie totalnie. Jest przecudny. Także mamy go tutaj w naszej łazience. No i ślicznie wygląda. Ja wiem, że takie rzeczy są tylko na Halloween. Ja i tak nie szaleję, słuchajcie, tak jak inni. Ale no muszą być jakieś akcenty, prawda?
Ok, to co chciałam Wam pokazać, to jest ta konsola. Kupiliśmy ją naprawdę za grosze i w ogóle widzicie też te rzeczy, które ostatnio Wam pokazywałam w haulu z Action. Jeszcze nie powiesiliśmy tego obrazu. Na razie stoi to tu, nie zwracajcie na to uwagi, bo wiecie, jak to jest. Cały czas proces. Nie mamy praktycznie tutaj poustawianych jakichś dekoracji, no bo czekamy na tą kuchnię. Musimy się, wiecie, trochę ogarnąć z tą kuchnią, żeby sobie dekorować rzeczy. Na razie stoi to tak i to jest konsola, którą my kupiliśmy, uwaga, na stronie Temu. Kosztowało to nas naprawdę niewiele, bo chyba 70 euro. I wygląda to super, jest to dosyć stabilne, powiem Wam. Łatwo się to skręcało też. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Bardzo mi się podoba, bo na początku chcieliśmy wstawić tutaj taką komodę normalną, ale jednak lepiej wygląda to, jak jest coś tutaj takiego wąskiego i przejście nie jest, wiecie, zablokowane. Naprawdę wygląda to super. I jeszcze z dekoracji postawiłam tutaj ten domek, ale muszę zdecydowanie kupić więcej tych domków. No i zobaczcie ten grzybek. Przecudny. Znalazłam go też w sklepie Woolworth. To jest taki sklep tutaj w Niemczech. Jest przefajny, bardzo ładne rzeczy teraz mają. No i tak mi się spodobał ten grzybek. Moi drodzy, szybki haul z siaty. Byłam w Rossmannie i kupiłam sobie coś z tej serii, z której mam olejek, który Wam bardzo polecam. Ten olejek, który tak przepięknie wygładza włosy i sprawia, że są takie leciutkie, pięknie się rozczesują i właśnie jest to ta seria Sleek. No i wzięłam właśnie sobie szampon i odżywkę. Muszę przyznać, że dawno nie miałam żadnych szamponów i odżywek, a pamiętam jeszcze tego starego YouTube'a, że często kupowało się właśnie te Garniery Fructis, że właśnie powstawały takie nowe serie. No i teraz taka drobna retrospekcja, także będziemy testować. Mam ogromne, ogromne jakieś nadzieje. Wydaje mi się, że będą dobre, bo i ten olejek super mi się sprawdza. Jakoś tak miałam ochotę sobie coś potestować z drogerii, bo ostatnio używam ciągle tych samych kosmetyków, ale zanim jeszcze pokażę Wam kosmetyki do makijażu, to wzięłam sobie jeszcze z ceramidami maseczkę. Ceramidy mi się jak najbardziej przydadzą, szczególnie w tym czasie i zobaczcie, co ja tu dorwałam. Jak zobaczyłam to jajko, bo nie wiem, jak to inaczej określić, słuchajcie, to wygląda jak jajko w środku, to mówię, kurczę, co to jest? Nawet dobrze nie doczytałam, powiem Wam szczerze. No i wzięłam. Mówię, zrobimy jakąś rolkę, bo już jedną rolkę o produkcie od Svenia Wahlberg nagrałam, który też był dość interesujący, ale to jest naprawdę interesujące i to jest chyba taka maseczka, jakieś serum na noc. Zobaczymy, jak to się nakłada. Ciekawie to wygląda. Jak widzicie, to jest tutaj do otwarcia. No i chyba trzyma się to przez noc, także zobaczymy. I co jeszcze dzisiaj dorwałam? Byliśmy jeszcze w innym Rossmannie, no i mówię, kupię sobie znowu set z tymi rzęsami, bo dawno ich nie miałam przedłużanych od spodu, a skończył mi się, słuchajcie, ten preparat, ten Bond i Seal I tak mówię, no muszę sobie kupić, bo mam inne rzęsy, które mogłabym sobie pociąć, ale nie mam tego preparatu, dlatego wzięłam taki secik. Mamy teraz szafy Elf w drogeriach Rossmann w Niemczech, więc się bardzo cieszę i było coś takiego, czego nie widziałam jeszcze, Dew Primer, czyli coś pewnie rozświetlającego, jakiś żelowy primer. Wzięłam też, zobaczcie, podkład, który bardzo obiecująco wygląda. Ma być soft glam, czyli taki delikatny, ale widziałam na dłoni, że ma krycie. I wzięłam kilka drobnych rzeczy, które chcę przetestować z Rival de Loop, z tej marki właśnie, która jest dostępna w Rossmannie. I też coś tam się zdarzy chyba z Essence, ale ogólnie Rival de Loop. I chciałabym to wszystko z Wami przetestować w kolejnym filmie, dlatego nie będę Wam pojedynczo tutaj pokazywać. Postanowiłam, że umyję włosy tymi nowymi produktami od Garnier i połączę to z tym olejkiem też właśnie z tej serii, bo tak byłam ciekawa, jak się sprawdza ten szampon i odżywka. No i muszę Wam powiedzieć, że szampon jest przeźroczysty w takiej żelowej formie, dobrze myje i naprawdę fajnie się pieni. Trzeba dobrze go też spłukać, bo miałam wrażenie, że ciągle gdzieś mi tam, słuchajcie, zalegał tutaj u góry głowy. Odżywka jest niezbyt zbita, ale trzyma się włosów jak najbardziej. I słuchajcie, dopiero doczytałam, że te produkty mają sprawić, że włosy są przez 10 dni wygładzone. Do 5 myć. Coś takiego. Podejrzewam, że może to się sprawdzić, dlatego że przy tym olejku, już Wam wspominałam, włosy są naprawdę cały czas mięciutkie, wygładzone i tak jest, aż te włosy nie umyjemy znowu. I nawet myjąc włosy, wiecie, jak przepłuczecie najpierw sobie włosy po prostu wodą, te włosy są takie śliskie, mięciutkie, więc ciekawa jestem, jak będzie po tych wszystkich produktach. Olejek jest, słuchajcie, taki bardzo, bardzo lejący, jak to olejek, <laughs> ale czasami są olejki gęste, bo tu mam też na końcówki mój L'Oreal, o którym też Wam mówiłam, który testuję i powiem Wam, że nie wiem, kiedy ja go zużyję. On jest ogromny, ale jest całkiem w porządku, ale jest gęstszy, a ten jest taki bardzo, zobaczcie, niemal jak woda. Widzicie, on po prostu leci. I ja nakładam śmiało tak z 3 pompki, dlatego że im więcej zauważyłam, że go nałożę, tym nawet lepiej. No i nałożymy sobie troszeczkę tego mojego olejku na końcówki, już niewiele, bo nie chcę też przeciążać moich włosów. Zabieram się tutaj za tego mojego podrabianego Dysona, słuchajcie, ale to jest naprawdę dobra szczotka. Jeśli chcecie, szczotka, suszarka. Jeśli chcecie kupić sobie fajną suszarkę, która też ma wkłady, żeby sobie wyciągać włosy, wiecie, tak Zaraz Wam pokażę. O, tutaj mam te wkłady takie, wiecie, jak do Dysona i wtedy robicie sobie też loki. No to polecam Wam tę szczotkę, podlinkuję Wam ją na dole w opisie. Zauważcie, co tutaj mam, ten taki płaski dyfuzor, który używam w połączeniu ze szczotką. Jak będę suszyć włosy, to będę rozczesywać i tak wiecie, w tym kierunku trzymać suszarkę i rozczesywać sobie, to ten efekt jest jeszcze mocniejszy i właśnie uaktywnia się porządnie ta formuła tego olejku. Ok, moi drodzy, tak wyglądają włosy po wysuszeniu. Zobaczcie sami. Są bardzo sypkie i takie świecące, lejące, ale co najbardziej lubię w tej serii, że one bardzo dobrze się, słuchajcie, rozczesują. No miodzio, nawet jak są umyte i wiecie, ściągniecie ręcznik, to one bardzo fajnie, zgrabnie się rozczesują. Zobaczcie, tu się nic po prostu nie dzieje. Zobaczcie, jaki jest błysk.